Witajcie, z tej strony willfey21. Dzisiaj sobie omówimy pojazd AT7. Omówiliśmy już trzy pojazdy, no i teraz przyszła kolej na właśnie tego TDK. Tutaj macie mniej więcej szczegóły czołgu. To się rzuca w oczy pancerz, nawet gruby, 203 mm, także jest fajnie. Oczywiście pamiętajcie, że we wszystkich tych liniach weak spotami są garnki. Po prostu jeżeli czołg stoi w miejscu, wszystko ładujcie w te wielkie garnki. Tam zawsze będzie wam prawie wchodzić działo. Według mnie działo tutaj nie jest jakieś rewelacyjne. Szybkostrzelność 12 pestek prawie, średnie przebicie 226, średnie obrażenia 190, rozrzut 0,31, czas celowania 2,1. No tutaj już rewelacji nie ma, jak u poprzedników, czyli u AT15 czy Tortoise'a. Tam były działa genialne. Co ja tutaj włożę? Ulepszony system naprowadzania, mechanizm dosyłający do dział średniego kalibru oraz skrzynkę z narzędziami. Amunicja według własnego uznania, materiał eksploatacyjny, tak jak widzicie, adrenalina, ciastko i herbata oraz wielozadaniowy zestaw naprawczy. Tutaj jeszcze chciałbym wam wspomnieć, że stokowymi pojazdami naprawdę gra się bardzo ciężko. Jeżeli nie macie ani gąsek, ani silnika, ani działa, naprawdę współczuję. Sam też przez to przechodzę na moim głównym koncie. Wiem, że gra bardzo się ciężko, ale jak już wymaksujemy te wszystkie pojazdy, naprawdę gra się nimi całkiem fajnie. Przejdziemy do bitwy, tam już zobaczycie wszystkie wady i zalety. Rzuciło nas na siódemki, Fort Rozpacz. Mamy o jedną siódemkę więcej, także jest fajnie. No i dobra, pojedziemy na mordownię. Wychyły działa na boki. No nie oszukujmy się, są kiepskie. Opuszczanie działa jest kiepskie. Podnoszenie działa jest kiepskie. Także no to jest według mnie ogromna wada TD-ków bezwieżowych. Dlatego jak widzicie nie wożę ani kamuflażu, ani lornetki, bo wystarczy, że przeciwnik będzie troszkę bardziej na boku, to obracamy się, a przez to tracimy nasze wartości kamuflażu i lornetki, tak. Dlatego zamontowałem skrzynkę z narzędziami, żeby grać bardziej agresywnie. Rykoszet, no ale wcale mnie to nie dziwi. Może byłoby lepiej, gdyby AT-15A mnie nie staranował. Zaatakuję te medy może. No widzicie, pojazd wymaksowany jest nawet szybki. Stokowy jest tragiczny naprawdę. Stokowe działo jest również tragiczne. Dobra, coś tam wbiliśmy.
Dostał. Pamiętajcie, trzeba się cały czas ruszać, żeby nikt nam nie wbił w garnek. Dostał po gąsce. Dobra, zniszczony. T25 AT. KW3. Nie, to KW2. Weźmiemy adrenalinę. Najpierw AT. Trzeba zniszczyć chyba. Na adrenalinie, zobaczcie, działo bardzo szybko wsadza. Tutaj trzeba w garnek wbić koledze. Dostał. O, dał bok. Także jego strata. No i dobra, został się ostatni kolega. Już jest bez szans. Bitwa była bardzo szybka. Jak widzieliście, nie musiałem dużo jeździć, bo pojazd jest mułowaty. Działo nie jest najgorsze, no ale też nie jest jakieś najlepsze. Pancerz jest, ale tak jak już mówiłem, musimy po oddanym strzale cały czas się ruszać, żeby przeciwnik nie wsadził nam pestki w ten wielki garnek. Zrobiliśmy 1900 uszkodzeń, 13 strzałów, 11 trafień, 10 przebić. Także jest ok. Zarobek. No tutaj już coś zarobiliśmy tym czołgiem. Według mnie nie jest to jakiś super pojazd na 7. tierze. Trzeba go po prostu przejść. Co niektórym na pewno się spodoba, za to, że jest taki pancerny. Ale ja bardziej preferuję, żeby jak nie ma tej mobilności, to żeby miał to lepsze działo, a to i taka średnia mobilność, i takie średnie działo. Pancerz jest ok, ale zobaczcie, jaki wielgaśny garnek. Jak się ruszamy, to ciężko wbić, no ale jak stoimy w miejscu, to naprawdę wszystko będzie w nas wchodzić. Czołg, no, nie jest rewelacyjny, ale jest dobry. Pancerz to chyba główny atut tego pojazdu. No i dobra, to by było na tyle. W kolejnej części zobaczymy AT8. Żegnam się z wami oraz do usłyszenia.